Cześć, z tej strony Gosia. Dzisiaj jestem z Coffee. I w tych kubeczkach mam karmę Moja Miska. Ukryję je teraz w ogrodzie, a Coffee będzie ich szukała. Zostań, Coffee. Pierwszy kubeczek położymy tutaj. Dołem. A drugi kubeczek ukryjemy tutaj. Również dołem. A trzeci położymy tutaj. Coffee, jesteś gotowa? Szukaj! Wszystko? Jeszcze jeden został. Ekstra. Szukaj dalej. Szukaj dalej, Coffee. Pomogę ci, Coffee. Odejdź. Chodź, pomogę ci. Już nic nie ma. Coffee, gdzie jest trzeci kubeczek? Szukaj trzeciego kubeczka. Nie, nie tutaj. Tam. Brawo! Trzeci kubeczek za nami. Coffee podołała swojej misji i przy tym dobrze się bawiła.